M jak mibo po wakacjach 2018. Staszek odchodzi z policji. Kto go zastąpi? Rewolucja w M jak mibo po wakacjach 2018. Staszek, Sławomir Holland, kończy policyjną karierę i odchodzi na emerytur. W 1379 odcinku M jak mibo Sonia, Barbara Wypych, urządzi dla szefa przyjęcie pokreszka egnalne i z niecierpliwości będzie czeka na jego zastępcy. Kto zostanie nowym komendantem na komisariacie w Lipnicy? M jak mibo odcinek 1379 po wakacjach, wtorek, 2808.2018, o godzinie 20.50 w TVP2. W 1376 odcinku M jak mibo Sonia wspomni Bajankowi, Tomasz Kolarik, kreska E ich szef odchodzi z pracy. Ostatnio coraz CZ, ciej szef przepkuje o emeryturze, zauwa kreska YB? Powie Sonia i westchnie, szkoda, ale mo kreska E z drugiej strony trafi nam się body, przystojny pan komendant. No co? Tak si rozmarzy ban. W M jak mibo po wakacjach 2018 oka kreska esi, kreska E Staszek faktycznie chce odejść z pracy. W 1379 odcinku M jak mibo Sonia pójdzie na dół kreska E zakupy i już dzi na komisariacie przyjdzie po kreska egnalne. To on si teraz na mier zanudzi. Biedny, samotny starszy pan, westchnie Kisielowa, gdy o wszystkim si dowie. Ciociu, nie idź te drog, pouczy Sonia. W 1379 odcinku M jak mibo kariera Staszka dobiegnie końca. Policjant pójdzie na zazbu kreska on emerytur, ale kto go zastąpi? Czy w Lipnicy pojawi się nowy, przystojny policjant, o którym marzy Sonia? A mo kreska E to Janek go zastąpi? Kropka.